Bo ja też miałem zakład pomnikarski.
Miałeś?
Miałem pod zakładem budowlanym.
Ilu pracowników miałeś?
Ja?
No.
Wszystkich?
No.
O, ja wszystkich pracowników miałem 120.
O, to ty duży zakład miałeś.
Bo ja walnąłem zakład remontowo-budowlany sobie. Ja stawiałem bloki normalne. Mieszkania budowałem.
Ty słyszałeś?
Nie, no pierwszy raz słyszę.
No.
Ja bloki budowałem.
To zatrudnij Andrzeja.
Co? A teraz ja nie mam pozwolenia.
Zatrudnij Jan.
To trzeba pozwolenie mieć. Jak tato już miałem zakład zarejestrowany. Normalnie prowadziłem. ZUS-u płacałem za ludzi.
To ty kurde biznesmenem byłeś.
Byłem biznesmenem. Ja miałem i koparki, nie koparki. Miałem człowieka, który teren badał. Czy glinę pod spodem, czy nie. Czy nie. Ja nie rozpoczywałem budowy, jeżeli mnie ten, co pobiera ziemię, nie zbada, co tam jest w środku. Jaka ziemia.
To glina nie może być.
Czy to?
Glina nie.
Na glinie bloku się nie stawia. Glinę trzeba wybierać, wywozić. Ja woziłem do cegielni glinę. Tu był prywatny, postawił cegielnię, to ja mu glinę woziłem z budowy.
W wiadrze?
Nie, samochodami.
A, myślałem, że w wiadrze. Ale tu taką glinę z ziemi, nie tą taką, wiesz.
Ziemi.
No.
Ziemi to umiesz, glinę, wiesz.